11 listopada zawsze w naszej historii od dłuższego czasu kojarzy się z pewną rocznicą, wiadomo nam znaną, odzyskanie niepodległości. Wpisuje się w historię zawsze msza święta sprawowana w tej świątyni dla miasta i mieszkańców Lubartowa. Pierwsze jako dziękczynienie za tych wszystkich, którzy oddali życie, abyśmy my mogli żyć w wolnej ojczyźnie. I na początku tej Eucharystii pragniemy Panu Bogu podziękować za ich braterstwo, odwagę, za ich determinację, że walczyli o wolność. Wiemy z historii, po 123 latach niewoli, zaborów, to jest dwa pokolenia życia ludzi. Odżyli wtedy tak, jakby ojczyzny naszej nie było, ale walczyli o jej wolność. My dzisiaj też podczas tej Eucharystii z jednej strony chcemy Panu Bogu podziękować za Jego obecność, opiekę i tę wolność, i za te osoby, które tę wolność nam wywalczyły, a jednocześnie obserwując wydarzenia naszej ojczyzny, pragniemy, aby ta wolność nie została zaprzepaszczona, aby w naszej ojczyźnie było życie. I w szczególny sposób zachęcam, proszę Was wszystkich tu obecnych, abyśmy w tej intencji Boga dzisiaj w szczególny sposób gorąco i z pokorą prosili.
Drodzy, dzisiejszy dzień to też obejmowanie pamięcią tych, których twarzy nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. To ci, dzięki którym nasza ojczyzna jest dzisiaj wolna, którzy na wszystkich frontach całego świata przelewali krew, abyśmy my dzisiaj byli bezpieczni, abyśmy mieli pokój w sercu. Pewnie ojczyzna nasza ma swoje problemy, swoje kłopoty, ale nie ma wojny. Żyjemy w pokoju, jesteśmy niepodległym państwem, które buduje swoją demokrację. To wszystko stało się dzięki bohaterom. I pewnie trzeba by było powtórzyć dzisiaj za marszałkiem Piłsudskim: ten, kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, nie ma prawa do szacunku w teraźniejszości, ani nie ma prawa do przyszłości. Bez Pana Boga po prostu się nie uda. Nic nie wyjdzie. I wiedzieli to nasi ojcowie, wiedzieli to też ojcowie niepodległości, wiedzieli to Polacy, którzy składali ofiarę ze swojego życia. Zawsze, kiedy jestem w Ameryce, patrzę z pewnym podziwem na najpotężniejsze państwo na świecie, że przy każdym domu jest flaga, czasem dwie flagi, flaga ojców, jest to społeczeństwo wielonarodowościowe, imigrantów, którzy w pewnym momencie do Ameryki przybyli. Przez cały rok przy domu wisi flaga. Dobrze, że również w Polsce nie wstydzimy się naszych barw narodowych, szczególnie 11 listopada w inne święta narodowe nasze domy przyozdabiamy biało-czerwoną flagą. To, jak trzeba zapiąć ten pierwszy guzik, wiedzą też obywatele tego najpotężniejszego państwa, bez względu na to, czy wierzący, czy niewierzący, powtarzają często: Boże, błogosław Amerykę. Dzisiaj my, Polacy, chcemy powiedzieć: Boże, błogosław Polskę.
Dzisiaj mamy dzień szczególny dla naszej ojczyzny, 11 listopada. W dniu dzisiejszym obchodzimy 102. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Jest to dla nas, Polaków, dzień naprawdę bardzo szczególny. Przykro jest troszeczkę, że mamy ten czas pandemiczny, tak? Nie możemy uczcić pełną piersią tej uroczystości, jak powinniśmy, jak obchodziliśmy co roku tutaj w Lubartowie. Mam nadzieję, że rok przyszły pokaże nam, że jednak potrafimy sobie, jak my, Polacy, poradzić nawet z tak groźną chorobą, jaką jest COVID, i będziemy mogli to święto obchodzić w sposób szczególny. Natomiast w dniu dzisiejszym dla wszystkich Państwa życzę wszystkiego najlepszego dla naszej ojczyzny, dużo zdrowia i obchodźmy te święta dzisiejsze w domu. Dziękuję.
Dzisiaj jest szczególny dzień dla nas Polaków, dla mieszkańców Lubartowa, powiatu lubartowskiego i naszego państwa. Świętujemy odzyskanie niepodległości po wielu, wielu latach Ale świętujemy w sposób szczególny, tak? No, myślę, że nikt się nie spodziewał jeszcze rok temu, że taka sytuacja będzie miała miejsce. Ale cieszymy się z odzyskania niepodległości w naszym mieście. Chcemy to zaznaczyć, dlatego nasza obecność dzisiaj na mszy świętej porannej, jak również teraz przy tablicy marszałka Józefa Piłsudskiego. Miejsca dla nas szczególnego, dla nas mieszkańców Lubartowa, bo symbolizującego wielkiego patriotę, który walczył o naszą niepodległość. Dlatego też dzisiaj jesteśmy z władzami samorządowymi. Bardzo dziękuję władzom powiatu, władzom gminy Lubartów, wszystkim dyrektorom obecnym, no i też mediom, bo to państwo tak naprawdę teraz relacjonują, co się dzieje w naszym mieście. W miarę możliwości nasi mieszkańcy, którzy są w domach, bezpiecznie oglądają. Dlatego też bardzo dziękuję wszystkim za możliwość spotkania się wspólnego, ale też Państwu, że Państwo przekazują te informacje naszym mieszkańcom. Za chwilę złożymy jeszcze wiązankę przy Lubartowskim Ośrodku Kultury i takie skromne, niestety z uwagi na pandemię, uroczystości zakończymy. Wierzymy głęboko, że będziemy silniejsi po tej sytuacji, no i w nowym roku będziemy mogli normalnie świętować odzyskanie niepodległości już po tym wszystkim. Będziemy silniejsi. Dlatego wszystkiego najlepszego składam mieszkańcom i życzę dużo, dużo zdrowia.
Drodzy mieszkańcy powiatu, w dniu dzisiejszym 102 lata jesteśmy wolni. Pamiętajmy o tych, którzy walczyli o to, abyśmy mogli swobodnie żyć. Mamy trudne czasy w dobie pandemii, dlatego bądźmy patriotami, pozostańmy w domach, świętujmy ten szczególny dzień tak jak umiemy. Pamiętajmy o symbolach narodowych, nie zapomnijmy o wieszeniu flagi, jesteśmy chrześcijanami, tak, o wspólnej modlitwie za tych, którzy polegli dla dobra naszej ojczyzny i tego, abyśmy mogli być wolni. Dziękuję.